W Kalifornii zrobili badania, które określiły, że żeby odzyskać swój poziom skupienia, zaangażowania na danym zadaniu po otrzymaniu powiadomienia wynosi niecałe 25 minut. Więc odpowiednia priorytetyzacja pozwala nam przede wszystkim pozbyć się tego uczucia przytłoczenia i pozwala nam zapanować nad konkretnymi zadaniami i posuwać je znacznie bardziej do przodu. Polecam każdemu zastosować tak zwany audyt kalendarza, żeby zobaczyć sobie na wszystko, co się dzieje i zaznaczyć te czynności, które tak naprawdę faktycznie nie miały znaczenia z punktu widzenia naszej firmy czy naszego rozwoju, ponieważ te zadania nie powinny być wykonane. To znaczy, że my straciliśmy na nie czas, ponieważ w tym samym czasie mogliśmy zrobić coś, co bardziej posunie nas do przodu. Tak więc pracuję w blokach czasowych i wyznaczam sobie zadania najważniejsze na dany dzień. Mam arkusz ze wszystkimi zadaniami i zmieniam priorytety w zależności od tego, czym razem z zespołem zajmujemy się w danym dniu i dopóki nie zrobimy tego, co jest w tych zadaniach, to nie zajmujemy się niczym innym. Dzięki czemu to jesteśmy w stanie pchać do przodu te tematy znacznie szybciej niż kiedy mieliśmy na talerzu wszystko i cokolwiek, co przychodziło.